Witam was dzisiaj bardzo serdecznie, z tej strony ja, a to jest kolejny odcinek naszej kochanej serii Zagrajmy w Minecraft. Po długiej, długiej, naprawdę długiej przerwie pozmieniało się trochę. Może nie na save'ie, tylko u mnie. Mam nowy komputer i takie tam rzeczy, nowy skin, nową grafikę tu i tam na kanale. Mam teraz zmienione też audio trochę i ogólnie jest work in progress wszystko od nowa, bo no, wyczyszczone mam wszystko. Trzeba od nowa wszystko ten robić, ale no, jak na razie wracam z wielką pompą, bo jest natchnienie, jest, no, po prostu jak jest, to trzeba. Pozmieniały się takie rzeczy, że teraz te pieski nie są już moje, nie wiem, co się z nimi stało. Jest ten zombie, parkurzysta. I tu się w sumie nic takiego nie zmieniło. Te marchewki muszę zebrać, co sobie zbierzemy teraz. No. <laughs> W sumie nie wiem, o czym opowiadać. Tak wiele jest do powiedzenia tak naprawdę. Trochę chcę zmienić kierunek tej serii, bo jakoś tak w ogóle nie miałem celu. Teraz będę starał się na przykład jakieś cele robić w każdym odcinku czy coś w ten styl. W tym odcinku chciałem ten właśnie bardziej poogarniać, jak to było, jak to ma być, jak to właśnie będzie przez najbliższe dni. I no, jak to będzie przez najbliższe dni. Odcinki będą, pozmieniałem znowu te ustawienia w OBS-ie. Nagrywam tym jak na razie. Wcześniej nagrywałem Radeonem Relive i on raczej nie działał zbyt fajnie. Także jestem teraz na OBS-ie, to znaczy, że byłem przez dość dobry czas i tak po prostu no. No, teraz wszystko działa, teraz muszę ten jakość plików ogarnąć, bo teraz nagrywam tą Nvidią, to ma jakiś inny dekoder w sumie i muszę ogarnąć, jak to w końcu działa. Bo jak na razie nagrywałem ten 10 sekund i na przykład jest 200 megabajtów odcinek, a nagrywam na przykład kolejne 5 sekund i jest 15 megabajtów, także nie wiem, na czym to zależy. No, także najśmieszniejsze, co teraz jest, to, że to mam nowy komputer, a FPS mam dokładnie takie same, co no, nie jest fajnie tak naprawdę. Fajny miałem komputer, teraz mi się wszystko tak wydaje. No ale cóż, jak to już powiedziałem w którymś tam odcinku, trzeba coś zburzyć, żeby coś wybudować, coś nowego i takie, mam nadzieję, że zrobię taką rezurekcję, że będą właśnie nowe odcinki, nowa pasja i nowe rzeczy do robienia. Nie chcę, żeby mi się zdespawnował, bo taki fajny marchewkę sobie trzyma. No i nie będzie fajnie, jak się zdespawnuje. Nie wiem, bo dropnąłem mu tą marchewkę już dosyć dawno i nie wiem, czy jak mu się coś dropnie, to się przypadkiem nie zdespawnuje. O, i ten texture pack, który teraz mam, jest work in progress.
Łącznie z serią, w sensie ten, chciałem, no teraz chcę pozmieniać miniaturki, chcę pozmieniać teksturkę, żeby wszystko miało taką swoje personalny touch, jak to tak powiem, że na przykład kiedy wrócę do tej serii, taki już miałem plan od zawsze, żeby wrócić po parunastu latach, kilku nawet latach wystarczy, żeby mi się nostalgia włączyła i po prostu wrócę i sobie załączę tą teksturkę, to wszystko i po prostu, no, przeżyję jeszcze te momenty jeszcze raz, jak to kiedyś było. No. O, włączyły mi się automatycznie lampy, tak, jeszcze pamiętam, o, zaczął padać deszcz. No to teraz nie będę spał, bo ten deszcz jest taki klimatyczny, to niech sobie pada. Mnie to FPS nie bolą. Jest to co za dziwne ten. Aha. O, no dobra, niech sobie będzie w ten styl. Tylko sobie zobaczę, ile jest odcinek. Odcinek jest 5 minut, także nie wiem, może zapauzuję. Albo i nie, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Naprawdę nie chcę robić ten, ucinać odcinka. Nie, w sumie mogę to w poście edytować. Ten odcinek będzie krótszy, będę tylko sobie biegał w prawo, lewo. W sumie pasuje się przespać, bo chcę polecieć w tamtą stronę. Tak wiem, tam jest skrzynka, którą obiecałem kiedyś otworzyć. W pewnym odcinku pokazałem zawartość tej skrzynki, jest prezent. Tam, o właśnie, to był prezent świąteczny dla samego siebie. Właśnie był Nowy Rok, chciałem wrzucić ten Nowy Rok na kanał, ale nie wyszło, bo ten dysk, na którym po prostu dysk musiałem wyrzucić, wyciągnąć ze starego komputera, wrzucić go, podłączyć do tego nowego i żeby miał save'a po prostu tego z Minecrafta, tak to nie miałem save'a, to myślałem, żeby zrobić nową serię właśnie, paczkę na modach, jak to kiedyś robiłem właśnie paczkę na modach, to bym zrobił nową serię, sobie ją tak nagrywał jako ten, żeby mi ten czas wzięło między seriami. Dobra, jak na razie weźmiemy sobie na 16, włączymy. No i będzie. Dobra, jesteśmy po <laughs> szybkim cięciu. Po prostu musiałem zrobić cięcie, inaczej by nie było. Jesteśmy teraz 5 minut odcinka i tak myślałem, że może jednak ten odcinek wyrzucę, może nie, bo nie wiem, zobaczymy, co z tym będzie. Sobie teraz patrzę, bo naprawdę potrzebuję ocean. Sobie tak latam i zgubię pewnie dom za niedługo. Chciałem mapę sobie zrobić. Właśnie, mapę chciałem sobie zrobić. Au. No, ale to chyba nie wiem, co z tym będzie. O, to jest jakiś kanion. O, to tu zrobimy sobie punkcik taki. Może z tego kanionu coś kiedyś się zrobi, ale wątpię. Nie wiem. A, to jest ta wioska, to znaczy, że się nie zgubię. Gdzie jest ten kanion? Zobaczymy sobie tam. Zejdziemy niżej. Pyk. Au. Skręciłem nogę. Prawie. No i co tam jest?
Nie ma nic. Gdzie może... A, plącze mi się język. Jak możecie zauważyć, też nagrywam no, w normalnym 1080p. Nie ma czarnych pasków filmowych, także tak mi się wydaje, że tak na razie w tym zostanie w ten sposób. A no widzisz, musiało zrobić się to cięcie i po prostu teraz mi nic nie wychodzi w mówieniu, no brawo. Życie mnie nie ogarnia. Dobra, to jestem z tą wioską? To jest druga wioska? Jak to działa? To nie była ta sama? A, poplątany jestem, dawno mnie to nie było na tym save'ie. Tak, to jest ta sama, tak? No, drzewo dżunglowe, no dobra, jest ta sama. Te marchewki chciałem tu wziąć i chciałem je posprzedać. Bo 60 FPS-ów nie da się grać. No. O, tu są dwóch nowych, ten obstawa jest. No. Nie była obstawa. Tu jest trzeci. Ty, ile się tu nakluło. Muszę sobie to naprawić. Trójka, trójka. Tutaj potrzebuję chestplate'a. No i kto sprzedaje chestplate'y? Nikt nie sprzedaje chestplate'ów? Co oni wszyscy tak tacy sami są? No. No, kolejna magia cięć. Właśnie sobie tak mogę ciąć teraz wszystko tak fajnie, bez żadnego niczego. No, dobra. To jak na ten odcinek będzie tyle. Dobra, tu nic się nie zmieniło chyba. Sam tu nie byłem. Dobra, dzięki za oglądanie. Widzimy się w następnym odcinku. Do zobaczenia. Cześć.